Jestem studentką dwóch kierunków, anglistyki i amerykanistyki.
Ja jestem tutaj na studiach podyplomowych historii w tej chwili.
Jestem studentem studiów zaocznych.
Studiuję filologię polską, uzupełniające, magisterskie i drugi rok krajoznawstwa i turystyki historycznej, licencjat.
Prowadzę zajęcia z Public Relations na Uniwersytecie Gdańskim.
No i znaleźliście mnie tutaj, ponieważ odwiedzam ten budynek dość często.
Jestem tutaj co drugi dzień tak naprawdę, albo co trzeci, gdyż piszę dwie prace magisterskie, także muszę często odwiedzać bibliotekę.
Codziennie. <laughs> Znaczy od poniedziałku do piątku może tak, w weekend jestem zajęta innymi rzeczami.
W bibliotece jestem drugi raz, przyznam się szczerze.
Przygotowuję w tej chwili moją rozprawę doktorską, więc też zdarza mi się sięgać po źródła z biblioteki.
Z Biblioteki Głównej Uniwersytetu Gdańskiego i z wszystkich bibliotek specjalistycznych może korzystać każdy. Każdy mieszkaniec Trójmiasta, Polski mogą korzystać na miejscu w naszych czytelniach, które są otwarte długo, są otwarte w weekendy i zapraszamy wszystkich do korzystania w ten sposób z naszych zbiorów. Natomiast do domu pożyczać książki mogą tylko osoby związane z uniwersytetem. Korzystać z naszych zbiorów mogą również studenci państwowych szkół wyższych Trójmiasta. Użytkownicy, którzy mogą wypożyczać książki, są skategoryzowani i zależnie od tego, jaką kategorię przyznajemy takiemu użytkownikowi, tyle książek i na jakiś tam czas może taka osoba mieć.
Byłam przytłoczona tym ogromem zasobów i książek.
Dla osoby, która tutaj jest powiedzmy drugi, trzeci raz w życiu, jest to trochę ogrom, jest to duże. No i jest taka pewna obawa w poruszaniu się tutaj.
Informacja o bibliotece jest dostępna na ulotkach papierowych, które tutaj można zobaczyć. Jest również w internecie, ale rozumiem, że dla czytelnika, który nie miał kontaktu z biblioteką z wolnym dostępem, i tak może nie być to proste. I zachęcam przede wszystkim do korzystania z pomocy bibliotekarzy, którzy są na każdym piętrze i są fachowcami w swoich dziedzinach. Natomiast wszystkim Państwu korzystającym z naszych zbiorów będę wdzięczna za uwagi. Biblioteka, która ma w wolnym dostępie tak wielki księgozbiór jak nasza, czyli tutaj jest ponad pół miliona, musi te książki jakoś ustawiać. Są dziedziny nauki, poddziedziny i schemat klasyfikacji pozwala użytkownikowi skierować się we właściwe regały, na właściwe piętro. Bardzo często przychodzi osoba pisząca pracę licencjacką czy magisterską i prosi o taką listę pozycji na temat i robimy to z wielką przyjemnością.
Prosiłem o pomoc dziesiątki razy, zawsze z uśmiechem pomagały i doradzały w potrzebnych sprawach. Nie mogę powiedzieć złego słowa, naprawdę, a próbowałem w różnych możliwych sytuacjach i zdaję sobie sprawę, że byłem naprawdę uciążliwym klientem.
Panie bibliotekarki są miłe, tak? Ale jest na przykład szereg problemów w bibliotece, których moim zdaniem nie powinno być dla studenta. Ja rozumiem, że oni się boją o książki, ale wiesz, w momencie, kiedy siedzisz na przykład 2 godziny bez wody, ani bez niczego, to jest naprawdę, wiesz, ciężko.
Zawsze jesteśmy otwarci na wszelkie sugestie, prośby, roszczenia. Jakby trochę inaczej musimy patrzeć niż studenci na przestrzeń, na zbiory tutaj, ale woda, tak, woda została przeforsowana i wolno wnosić niegazowaną wodę w małych butelkach. No i te torby do laptopów. Wcześniej nie zgadzaliśmy się na żadne torby duże. Teraz torby do laptopów mogą być wraz z laptopem wnoszone. Odwiedza nas ponad 1000 osób dziennie, no nie jesteśmy w stanie traktować każdego indywidualnie i pewne procedury muszą być zachowane. Czyli chronimy zbiory i chronimy również mienie czytelników, którzy tutaj u nas są ze swoim sprzętem, ze swoimi torbami, swoimi portfelami, komórkami. No nie chcemy, żeby to w jakiś sposób znikało.
Od strony organizacyjnej też bardzo bym chciała, żeby można było w końcu wychodzić przez oba wyjścia, żeby można było korzystać z tarasu, który również został wybudowany i jeśli dobrze pamiętam, to również było to trudne.
Ja rozumiem, że osoba, która widzi budynek z wielką ilością drzwi, a korzystać może tylko z jednych, jest zirytowana, bo no, samą mnie takie sytuacje irytują. Natomiast budynek jest zaprojektowany właśnie z tą dużą ilością drzwi, które na początku udostępniliśmy je, generowały różnorakie trudności. Na parterze okazało się, że biblioteka jest świetnym pasażem między przystankiem tramwajowym a centrami handlowymi. Są sympatyczne wyjścia na tarasy. Wydawałoby się, że bardzo przyjemnie z tarasów korzystać. Natomiast no, jakie są mankamenty? Czytelnik widzi schody wiodące do wejścia, wchodzi tymi schodami i natyka się na pracownika ochrony, który każe zejść, zostawić torbę i płaszcz. No, to byłoby równie irytujące, jak zamknięcie drzwi, a może nawet bardziej. Może coś wymyślimy i w sezonie, kiedy będzie znowu ciepło, otworzymy taras, który sąsiaduje z bufetem. Przemyślimy to i jak to zorganizować. I no sama wiem, że to byłoby bardzo sympatyczne.